Witam Was serdecznie, tutaj Ewelina Frihauf z tej strony z U S A. Dzisiaj mamy kolejne wiadomości, powiemy na temat nowej książki o Hunterze Bidenie. Następnie przejdę do DeSantis, co się dzieje na Florydzie, że powstaje tak jakby nowy kraj. Też powiemy na temat Alec Baldwin, nowe wiadomości z planu filmowego i cały wywiad z Alekiem Baldwinem. No i ostatnia sprawa, która była na ostatnim moim filmiku, Ghislaine Maxwell i Jeffrey Epstein, którzy molestowali dzieci. Proces jest w toku i też dzisiaj powiem dodatkowe wiadomości. Najpierw zaczniemy od Mirandy Devine, która napisała książkę o Hunterze Bidenie. Na okładce jest jedno ze zdjęć, które ona wyciągnęła z laptopa właśnie Huntera Bidena, a dostała kopię tego laptopa od prawnika Rudiego Giulianiego w dwa tysiące dziewiętnastym roku i z tego poskładała wszystko razem i mamy całą historię w tej książce, więc może warto kupić i zapoznać się, co tak naprawdę się dzieje u Bidena i jego rodziny, jak oszukiwali nas wszystkich, jak przedstawiali kandydatów na prezydenta i wiele, wiele innych ciekawostek, w tym ile pieniędzy zarobił Hunter Biden, z kim działał, z jakimi krajami, jak Rosja, Ukraina, Kazachstan i wiele, wiele innych, jak Chiny. Więc ona cały ten laptop nam streściła w książce. No zobaczymy, co powie Joe Biden. Na pewno nic. O, o nim też jest w środku i o wujku Huntera Bidena, jak cała rodzinka tutaj robi interesy. Peter Doocy, reporter, kiedy zapytał Joe Bidena przed kampanią wyborczą na temat tego, czy wie, czym się zajmował jego syn, jakie różne biznesy robił, on powiedział, że on w ogóle nie ma o tym pojęcia. Okazuje się, że dowody z tego laptopa, który jest w posiadaniu F B I, pokazują, że jednak wszystko wiedział. Więc super rodzinka i po prostu kłamią nam prosto w twarz. I tutaj mamy gubernatora Florydy Rona DeSantisa stoi ze swoim synkiem kilkuletnim i właśnie ma plan i propozycję, żeby Floryda miała swoje wojsko, które będzie kontrolował rząd Florydy, a nie główny rząd w Stanach Zjednoczonych. Chce, żeby ta Gwardia Narodowa była niezależna od rządu amerykańskiego. Gwardia ta miałaby się składać na początku z dwustu wolontariuszy, którzy byliby wytrenowani i użyci w razie nagłych wypadków. Poświęca na to około sto milionów dolarów i te pieniądze miałyby iść w kierunku tego projektu. Oprócz tego na zbrojenie Florydy, na budynki nowe, na edukację dla żołnierzy i dla współmałżonków, oczywiście też dla weteranów i niepełnosprawnych. Sam DeSantis jest byłym wojskowym i dla niego ten temat jest bardzo ważny, więc tak jak widać, Floryda ostro walczy chyba, żeby się oddzielić od Stanów Zjednoczonych, na to wygląda, że inne prawo jest na Florydzie, rodzice będą mieli o wiele więcej praw i będą mieli dużo do powiedzenia, jeżeli chodzi o swoje dzieci. W sumie rodzice będą podejmowali wszystkie decyzje, czy chcą, żeby dzieci miały różne sprzęty na twarzy, czy nie będą chcieli, na przykład kaktusów. To wszystko podejmują na Florydzie takie decyzje rodzice. W innych stanach różnie bywa, więc chce tutaj DeSantis zrobić Florydę jednym z najlepszych stanów w Stanach Zjednoczonych. No i bardzo ostro tutaj widać, że chce się odseparować od reszty, bo do tej pory mu wszyscy podkładali kłody pod nogi, a on twierdzi, że tutaj Floryda kwitnie dzięki właśnie jego decyzjom i dlatego taka duża ilość ludzi przeprowadza się ciągle na Florydę. I tutaj mamy kolejną sprawę. Ja już o tym nagrywałam filmik, jak na planie filmowym filmu Rust Alec Baldwin poszczelił Halinę Hutchins, która filmowała ten urywek, i też poszczelił osobę, która stała koło niej. Ona niestety zginęła, nie dało rady jej uratować. No i od tej pory w sumie Alec Baldwin nie pokazywał się publicznie, aż do tej pory, jak właśnie wczoraj wypuszczono w A B C News Cały wywiad tutaj z Alec Baldwin i jego wypowiedzi, jak to wszystko się stało, kto jest winny, kto nie jest winny. Oczywiście on absolutnie się nie przyznaje do winy, powiedział, że to nie jest jego wina, że ten pistolet ponoć sam wystrzelił, że on nakierował ten pistolet w stronę Haliny Hutchins, bo ona go o to prosiła, bo chciała sfilmować kawałek, jak on zaczyna strzelać, więc mu mówiła trochę w lewo, trochę w prawo, trochę do góry. I on kilka razy tym pistoletem w tom i z powrotem ruszał i w pewnym momencie według niego ten pistolet nagle sam wystrzelił. Niby on nie nacisnął na spust, że absolutnie takiego czegoś nie było i niby ma na to dowody. Tutaj Fox News posądzają go, że sztucznie zaczynał płakać na tym wywiadzie w A B C News. No faktycznie nie było widać żadnych łez, tylko się łapał po prostu za twarz, zakrywał rękami twarz, jak właśnie mówił o Halinie Hutchins. Nie myślę, że zrobił to specjalnie. Ta broń została mu podrzucona, może nawet przez Clintonów, bo tak jak pamiętamy, Halina Hutchins była żoną jednego z głównych prawników, który był tutaj jednym z obrońcą Michaela Sussmana, a Michael Sussman był posądzony o współpracę z Clintonami, więc może to być właśnie taka sytuacja, że był to znak ostrzegawczy i potrzebne były jakieś ręce, które po prostu tą akurat dziewczynę, która nie była tutaj wciągnięta bezpośrednio w tą sprawę, ściągną, żeby przestraszyć jej męża. Może tak było. Tutaj Alec Baldwin spotkał się z mężem Haliny Hutchins i z synem dziewięcioletnim, który no niestety został oświecony przez to. I ten mąż, pokazane było na tym filmiku w A B C, na tym całym wywiadzie, który miał pokazać Aleka Baldwina jako ofiarę. No i ten mąż ponoć Haliny Hutchins powiedział do niego, no ty też padłeś tutaj tego wszystkiego ofiarą, no oczywiście my i Halina, która niestety odeszła z tego świata. Więc prawdopodobnie jest ten filmik zrobiony po to, żeby przekonać tutaj jurorów i sędziego o niewinności Aleka Baldwina. Tutaj Fox News zarzucają wiele rzeczy na tym filmiku, co było. Żądają, że powinny być dane do tego sądu cały filmik, niepocięty i niepoedytowany, bo według nich to wszystko była gra aktorska. Jak wiemy, Alec Baldwin jest niesamowitym aktorem z dużym stażem, bo ma czterdzieści lat praktyki w tutaj filmach i w produkcji i grał w wielu, wielu znanych filmach, więc uważają, że on dostał po prostu wytyczne od prawników i to była cała zagrywka, żeby się już obronić, że on nie jest winny.
Oczywiście tutaj ten reporter mu zadawał wiele pytań, tam gdzie były takie dziwne niedomówienia, jak się ten reporter dokładnie dopytywał, to jak to możliwe, że ty tej broni nie sprawdziłaś? A Alec mówi, że ja nigdy nie sprawdzam broni od czterdziestu lat, bo jak zaczęłam pracować jako aktor, to mi powiedziano, żebym nie dotykał w ogóle broni, bo za każdym razem jak ja sprawdzę, czy tam jest jakiś nabój, to ktoś będzie musiał po prostu przyjść i jeszcze raz sprawdzić i mi tą broń dać. Więc jeżeli usłyszałem, że wszystko jest w porządku, no to się zrelaksowałem, bo mówił tutaj Alec Baldwin, takich nabojów, prawdziwych nabojów i broni używanej w filmach jest według niego miliony. I według niego miliony nabojów już zostały wystrzelone i prawdziwa broń została użyta w wielu, wielu filmach. I to jest po prostu jeden z niewielu przypadków, że ktoś zginął na planie filmowym przez przypadek i to jest według niego statystyczny przypadek. Pytali się jego, czy się czujesz winny. On mówi, że absolutnie nie, że nie ma żadnego poczucia winy. Więc tutaj Fox News go bardzo mocno skrytykowali, że jak możesz nie mieć poczucia winy? No zabiłeś tą osobę, czy to było przypadkowo, czy nieprzypadkowo, to powinieneś mieć jakieś poczucie winy. On absolutnie powiedział, że nie, więc dlatego tutaj reporterzy z Fox News zorientowali się, że to jest ustawka zrobiona przez jego prawników, żeby już po prostu z niego dzisiaj zrobić ofiarę. Było to bardzo dobrze zrobione, były trzy części tego wywiadu, więc można się było na to nabrać, jeżeli ktoś to oglądał i nie wie dokładnie, o co chodzi. No i teraz wracamy do sprawy sądowej Ghislaine Maxwell, byłej dziewczyny Jeffrey'a Epsteina. I ponoć Jeffrey Epstein i Ghislaine Maxwell molestowali wiele nieletnich nastolatków od czternastego roku wzwyż. I w tym tygodniu przesłuchania zaczęły się od Jane, to jest jej takie nieprawdziwe imię, które po prostu przyjęła na czas tej sprawy. Nie ma tam na tej sprawie żadnych kamer. Sprawa się odbywa w Nowym Jorku na Manhattanie i jest zabronione kamerowanie całego przesłuchania świadków. I ta Jane wtedy w latach dziewięćdziesiąt cztery miała czternaście lat i Jeffrey Epstein i Ghislaine Maxwell ponoć obydwoje ją molestowali. Tutaj był kolejny świadek, który potwierdził, że odbierał tą Jane ze szkoły i przywoził ją właśnie po szkole do Jeffrey'ego i całą tą sytuację kontrolowała pani Maxwell, która teraz siedzi już od siedemnastu miesięcy w więzieniu, na które narzeka, że oczywiście nie dają jej tutaj kawioru, ani nie ma szampana. Jeżeli ona była przyzwyczajona do takiego luksusu przez całe życie, no to wiadomo, że wszystko poniżej jej standardów będzie jej przeszkadzało i będzie po prostu cały czas na to narzekać. Tutaj bardzo mocno napadnięto na tą Jane w trakcie przesłuchania. Starano się jej wmówić, że ona nic nie pamięta, bo taka jest strategia Ghislaine Maxwell i jej prawników, że chcą po prostu udowodnić, że te dziewczyny mają problem z pamięcią i do końca nie pamiętają, co się tam działo. Na pewno pamiętają, takie rzeczy się nie zapomina. I oczywiście to samo zrobili z Jane, że dlaczego ona, jak poszła do F B I składać zeznania, to dlaczego nie powiedziała, że Jeffrey zabrał ją samolotem do kina w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, tylko pomyliła się i powiedziała, że tam w dziewięćdziesiątym piątym czy szóstym. Ona mówi, przecież to jest taki stres, ja nie pamiętam tego wszystkiego. No, kto z nas pamięta, co dokładnie robił, w jakim kinie był w latach dziewięćdziesiątych, więc ona po prostu mówiła, że była tak zestresowana, że wszyscy jej zadawali pytania w F B I. No i oczywiście po takim czasie mogła się pomylić, ale fakt faktem był, że jednak Ghislaine Maxwell i Jeffrey obydwoje ją molestowali. A dlaczego tak mówię? Bo w końcu mamy porządnego świadka. Jest to menadżer domu, który pracował dla Jeffreya ponad dziesięć lat i bardzo mocno w sądzie dzisiaj wypowiadał się na temat tej sprawy. Powiedział, że Maxwell brała czynny udział w tym wszystkim, że wcale nie jest tutaj ofiarą, którą manipulował Jeffrey, bo ona robiła to samo, rozbierała się ponoć przy tych dziewczynkach, zachęcała ich, żeby tutaj przychodziły do tego Jeffrey'ego Epsteina i żeby robiły to, co on chciał. Zabierała je na zakupy do kina, płaciła im za ubrania i tak dalej. Była jedną z głównych osób w domu tutaj Jeffrey'ego Epsteina i nazywano ją szefową, szefową wszystkiego. Dała swoim tutaj ludziom, w tym właśnie temu Juanowi Alessi, pięćdziesiąt sześć stron instrukcji, co dokładnie, jak ma wszystko w domu wyglądać, jaki dystans jest pomiędzy jednym wieszakiem w szafie a drugim, ile sekund on ma odgrzewać ich kawę, dokładnie co do sekundy. Musiało to być po prostu wszystko wyliczone. Mówi, że całe po prostu szczególiki miała opanowane. Także to jest osoba, która bardzo dobrze pamięta szczegóły. Tu jest ona po lewej stronie, no bo jest tylko narysowana, jak wygląda. Ponoć wygląda bardzo dobrze, Mimo że narzekała w sądzie, że nie dają jej jeść, że ją źle traktują, ponoć bardzo zdrowo wyglądała. I ten menadżer domu Juan Alessi potwierdził, że z jedna z tych dziewczynek, ta Jane, że ją pamięta, że sam ją przywoził samochodem ze szkoły. Jeszcze jest inna dziewczyna, Virginia Roberts, która też była wtedy nieletnia i on też ją wiele razy widział. Oprócz tego widział dziewczyny, które na pewno nie miały według niego dwadzieścia lat, były bardzo, bardzo młode, które właśnie zostały przywożone do willi Epsteina do zabawy. Kazał im się rozbierać i one chodziły bez biustonoszów. Na ekranie są cytaty, które wypowiedział właśnie Juan, więc bardzo źle się wypowiadał o Ghislaine Maxwell. Mówi, że ona też brała tutaj czynny udział i ta dziewczyna Virginia Roberts ponoć była tak jakby sprzedana dla Prince Andrew, czyli dla księcia Andrew z U K, z Wielkiej Brytanii. Więc bardzo dużo tutaj wiedział Juan Alessi. Oczywiście media na niego napadły, no bo wczoraj było zeznania pilota. Pilot chyba się wystraszył. Tutaj jest ta Virginia Roberts na ekranie. I, i wracając do tego pilota, on wczoraj zeznawał bardzo korzystnie dla właśnie Maxwell, że ona jest taka niesamowita, że on nigdy nie widział, że do samolotu wchodzą jakieś dziewczyny. No i to dzisiaj zanegował właśnie Juan Alessi. Więc sprawa się tutaj bardzo, bardzo rozwija w szybkim tempie. No ale większość osób z tego, co widzę w mediach głównego ścieku, twierdzi, że ona jest winna. Także to jest ciekawe, bo zawsze media głównego ścieku wszystko na odwrót robią, ale tym razem stwierdzają, że ona pójdzie siedzieć. Więc miejmy nadzieję, że to są ich, ich ostatki i na to wygląda, że powoli, powoli to wszystko się kończy i tutaj Cuomo w końcu zszedł, nie jest więcej gubernatorem Nowego Jorku. Jego brat został w tym tygodniu wyrzucony z telewizji, Chris Cuomo. Także tak jak widać, menele po kolei są wychwytywane i wykopywane ze swoich pozycji. Więc w końcu zobaczymy jakieś zielone światło i to wszystko się powinno po prostu skończyć. Ci, co powinni iść do więzienia, to pójdą za to, co zrobili dla innych. Tutaj są te dziewczyny jeszcze na koniec młode, które załatwiała Ta Maxwell po prawej stronie. I na koniec zaproszę te osoby z Was, które chcecie dołączyć do nowego kursu aromaterapii w nowym roku dwa tysiące dwudziestym drugim, bo będą dwa kursy. Pierwszy będzie aromaterapia dla początkujących. To jest kurs pięciotygodniowy, gdzie nauczycie się, jak robić swoje mieszanki z olejkami eterycznymi, nauczycie się, jak robić swoje produkty z olejkami eterycznymi, nauczycie się też wszystkich ważnych wiadomości na temat olejków eterycznych, jak je używać bezpiecznie i efektywnie. Więc kurs składa się z ponad sześćdziesięciu wideo, które są na platformie, z wielu materiałów, także ze spotkań ze mną na żywo, także będziemy się widzieć na żywo, będziemy omawiać te rzeczy, które Was interesują, będziemy przerabiać dodatkowe materiały. To wszystko Wam się przyda na pewno do końca życia, bo jest to wiedza, która jest bardzo praktyczna i przydatna. I drugi kurs, który zaczyna się dwudziestego ósmego stycznia, jest to kurs na temat czakr, kryształów i olejków eterycznych, czyli będziemy mówić o aurze, o ciałach subtelnych. Dzisiaj omówiliśmy na temat czakry gardła, niebieskiej czakry, czyli centrum naszej komunikacji, jak odblokować, jak sobie pomóc, by móc się porozumiewać z innymi osobami efektywnie, bo wiele z nas mówi różne rzeczy, te rzeczy są inaczej odbierane przez osoby z zewnątrz, przez to właśnie, że mamy blokadę w czakramie, czyli w punkcie energetycznym, w centrum energetycznym gardła, które jest odpowiedzialne też za wiele innych rzeczy oprócz komunikacji, za nasze też powodzenie w życiu, za nasze projekty, które nieraz leżą na stole niepokończone. Więc będzie to kurs właśnie na temat tych wszystkich głównych centr energetycznych. Kurs ten także będzie miał platformę. Na platformie jest nagrane wiele materiałów na temat kamieni, na temat olejków eterycznych, więc będziecie mogli sobie wydrukować te materiały, obejrzeć te wideo i po prostu przygotować się także do klasy, do ćwiczeń, które będziemy robić w trakcie tego kursu na Zoomach, czyli na spotkaniach na żywo. Więc możecie już do mnie pisać, ja wiem, że to czasu jeszcze troszeczkę jest, ale wiele osób ma noworoczne postanowienia i zawsze styczeń jest dosyć takim miesiącem, że dużo osób dołącza do kursów, więc proponuję zapisać się na listę studentów, na listę oczekujących. Mój e-mail będzie pod spodem. Także to na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że będziecie mieli piękny, słoneczny weekend. Trzymajcie się i do następnego razu. Ciao!